Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, WydarzenieDnia. Szanowni Państwo, rozmawiałem dzisiaj z takimi rzeczywiście ważnymi osobami, którzy znają sytuację, jaka jest teraz w Prawie i Sprawiedliwości i tam już nareszcie zrozumieli to, co się stało. Czyli zrozumieli, że ucieczka Romanowskiego będzie miała fatalne skutki. Tam są różne obozy i ten obóz związany raczej z Jarosławem Kaczyńskim jest tym naprawdę zniesmaczony i są na to źli, na te tłumaczenie o tym obywatelskim nieposłuszeństwie, no bo, szanowni Państwo, jest to jasne. Zobaczcie najpierw, co się działo, to znaczy e, już wtedy, kiedy te działania prokuratury i służb, e, nawet C B A, które już musiało coś robić e, w stosunku do e, ludzi z otoczenia e, premiera Morawieckiego, uciekli pan Kuczmierowski, czyli szef e, Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, i pan Szopa. No, ewidentnie uciekli. E, Pan Kuczmierowski najpierw patrzył, jakby mógł się, że tak powiem, zadomowić na tej, tej tureckiej części Cypru, bo ona tro-, rządzi się trochę innymi prawami niż, niż Turcja, ale zorientował się, że tam jednak na długo by nie miał azylu, chciał kupić tam nieruchomość i w związku z tym sądził, że będzie mógł tam e, przeczekać i, i w związku z tą nieruchomością, że otrzyma tureckie papiery, no ale mm, i mm, jednak, jednak zrozumiał, że Turcja i tak by go wydała. Mamy poprawne relacje z Turcją. I uciekł do Londynu. Sądził, że w Londynie e, jednak będzie bezpieczny, bo żaden e, sąd brytyjski go nie zamknie. Tak mu to tłumaczono, no oszukał się. Okazało się, że brytyjski wymiar sprawiedliwości w tamtym czasie był jeszcze dużo bardziej surowy niż nasz, niż polski. Mimo tego, że chciano panu Kuczmierowskiemu oferować za pana Kuczmierowskiego taką wysoką kaucję, brytyjski wymiar sprawiedliwości nie zgodził się. Nie zgodził się, doszedł do wniosku, że pan Kuczmierowski musi czekać w więzieniu na tą całą procedurę ekstradycyjną. Też się nie zgodził, ale wiecie Państwo, to jest ewidentne Ucieczki, unikanie tego wymiaru sprawiedliwości. Zobaczcie Państwo, co robił Obajtek. Obajtek wtedy, kiedy jeszcze nie był europosłem, podczas tej kampanii do Parlamentu Europejskiego jeździł tak wahadłowo pomiędzy Wiedniem, Słowacją, Węgrami, znaczy pomiędzy Austrią, Słowacją, Węgrami i Polską. Pomagali mu, byli funkcjonariusze C B A, on robił jakąś taką naprawdę, to, to było, to było śmieszne, bo on robił taką kampanię wyborczą, pokazując, że w zasadzie jest w Polsce, a on gdzieś był w jakichś miejscach, gdzie naprawdę było bardzo mało osób, jakoś z samego rana e, nagrywał to i uciekał, żeby nikt nie mógł mu wręczyć wezwania. Kiedy e, prokuratura już na skutek chyba tego, że opinia publiczna już robiła takie naciski, spowodowała to, że Obajtek otrzymał to wezwanie, musiał i Obajtek dopiero negocjował wtedy, kiedy się zgłosi. No nakłamał, że ma adwokata, że adwokat już wcześniej o tym wiedział, dopiero adwokata znalazł w ostatniej chwili. Pan mecenas no, poszedł, bardzo kulturalny człowiek, uzgodnił z prokuraturą ten termin, żeby Obajtek pojechał do prokuratury. I rzeczywiście później się stawił, no już za chwilę miał ten immunitet i to wszystko stanęło. Ale jak widzicie Państwo, oni wszyscy no po prostu unikają. Pamiętacie Państwo Ziobrę, który natychmiast, kiedy zaczęły się już jakieś postępowania przeciwko tym ludziom z, z suwerennej Polski, rozchorował się. A raz rozchorował się, otrzymywaliśmy różnego rodzaju informacje takie bardziej działające na ewentualne wywołanie w nas takiego poczucia winy, że no ciężki, ciężko chory człowiek, chory na nowotwór, umierający, a my byśmy chcieli jeszcze go rozliczać i wołać. I, i te wszystkie perypetie znacie Państwo związane z, z wezwaniem Ziobry do prokuratury. To jest e, cała epopea. <laughs> Wiecie, tutaj kwestia tego, że będzie rozstrzygane, czy te zwolnienie lekarskie, które dostarczył Ziobro i które było opatrzone pieczątką biegłego, czy w tamtym czasie Ziobro był w takim stanie, że to zwolnienie odzwierciedlało faktyczny stan zdrowia. I tutaj z tego, co słyszałem, posłowie Komisji do spraw Pegasusa nie odpuszczą. Pan poseł Trela też o tym mówił.
Ziobro w ogóle, jak zwróćcie Państwo uwagę, po tym, kiedy zaczęto to wszystko wyjaśniać, tak już powiedziano, że to będzie, będzie wyjaśniane, to Ziobro zupełnie zmienił powód, dla którego nie przychodzi. Ziobro powiedział, że mu konstytucja nie pozwala, no nie ma o czym mówić, bo Trybunał pani Kucharki Przyłębskiej powiedział, że komisja jest nielegalna i koniec, i on nie będzie przychodził. Pomimo tego, że Jarosław Kaczyński na początku przyszedł na komisję i, i sobie żarty stroił z komisji, bo wiedział, że komisja nie ma e, jeszcze dopuszczeń do materiałów niejawnych, że nie ma pełnej listy ofiar Pegasusa. Po prostu no, komisja e, była e, rzeczywiście tak po macoszemu traktowana i jest de facto e, przez C B A i przez inne służby. Chociażby te przedłużające się w nieskończoność uzyskiwanie przez członków komisji dopuszczenia do informacji ściśle tajnych. No, tam nie widzę powodu, żeby coś się z tymi ludźmi działo, mimo tego oni tego nie robią. I zobaczcie Państwo, co mamy dalej. Mamy ten cyrk z Romanowskim, prawda? Najpierw ten cyrk z immunitetem. Tę rundę wygrali. Pan mecenas Lewandowski szedł po bandzie, a później, jak wiecie, e, okazało się, że te materiały są tak porażające, że mu e, ta Rada, Zgromadzenie Parlamentarne tej Rady Europy uchyliło ten immunitet w, w, w trybikach. Naprawdę. Pamiętajcie Państwo, w dwa dni. I Romanowski nawet nie chciał skorzystać ze swojego prawa, żeby się bronić. Czyli zrozumcie Państwo, że ta argumentacja jest naprawdę porażająca. Nie jechał i nie mówię, no prawnik, który nie jechał i nie chciał się bronić, ja w każdym momencie, ja pamiętam, jak, jak żałowałem, że nie mogę być na tych rozprawach aresztowych, bo nigdy nie byłem, a miałem tyle razy przedłużone te areszty i, i przy jednym, przy drugim aresztowaniu. Bardzo bym chciał, sądziłem, że to by dużo zmieniło. Naprawdę, bo jakbym użył tej argumentacji, to moim zdaniem, naprawdę ja racjonalnie raczej podchodzę do wszystkiego, naprawdę miałem hura optymizmu, powinien być wolny. Te argumenty nie docierały oczywiście. I wiecie Państwo, tutaj on nie chciał. Później jakiś olbrzymi problem przy pierwszym wezwaniu do prokuratury, to znaczy wyjechał na Węgry i on tam usprawiedliwił to, że ma jakąś pracę naukową, czy jakieś tam uzupełnia sobie wykształcenie, nie wiem, nie wiem, mniej więcej to właśnie takie, takie tłumaczenie było. Prokuratura grzecznie, z uwagi na to, że ten były wiceminister sprawiedliwości, też właśnie prawnik, no kurtuazyjnie do tego podeszła i usprawiedliwia to. No i później jednak e, musiał pójść i musiał usłyszeć tych, i usłyszeć tych jedenaście zarzutów, e, bardzo poważnych zarzutów dotyczących działania w zorganizowanej grupie przestępczej.
No, wiecie Państwo, dalej mógł się spodziewać jednak, że skoro tak długi czas minął od tego wszystkiego, to że on jednak nie jest zatrzymany, że jest na wolności, ma wolnościowe środki, wcześniej pierwszy sąd się, pierwszy sąd pierwszej instancji się nie zgodził, to jednak być może to są dla niego te okoliczności, które będą skutkowały tym, że pozostanie na wolności. I ten strach, który jednak zwyciężył, że on uciekł, no to jest, szanowni państwo, coś, co teraz zrozumieli ludzie z PiSu. No zrozumcie państwo, po tych wszystkich przypadkach, z którymi mamy do czynienia, że oni po prostu nie chcą, oni walczą, żeby nie wykonywać tych normalnych obowiązków każdego obywatela, czyli zgłaszanie się na wezwanie organów państwa, to jest, to jest u nich jak gdyby wszystkich naturalnym zachowaniem. Przecież zrozumcie państwo, że teraz w każdym przypadku sądy, które będą niebawem rozstrzygać różnego rodzaju tego typu sprawy wobec ludzi i suwerennej Polski, i PiSu, którzy też już rozumieją, że to jest przed nimi, bo już prokuratora długo nie będzie mogło dawać Greka, tylko będą musieli już przejść e, e, z tej fazy działania w sprawie do, do fazy działania już no, przeciwko komuś, prawda? Stawiania zarzutów to jest ewidentne. To już tak długo nie będzie mogło potrwać i to wynika z tego, że to, że to już się e, zaczyna dziać. No i ten prognostyk na przyszłość, no prokuratura jak już będzie stawiała zarzuty, no to w wielu przypadkach no praktycznie oczywistym jest to, że będzie wykonywała różne czynności i będzie e, wnioskowała o zatrzymanie. I, o za, i zatrzymanie będzie później skutkowało tym, no, że będą wnioski o areszt. No i sądy, mając ten przykład, chociaż wszystko się rozstrzyga jednostkowo, no tutaj będą już zupełnie inaczej patrzeć na to. Nie będzie coś, co było dawniej oczywiste. No nie, no ale gdzie by się minister, czy poseł, czy znany polityk tak zachował, że nie chciałby normalnie, że tak powiem, stawiać się na wezwania tych wszystkich organów państwa. No wiecie państwo, bo samo to, że oni robią te takie cyrki z tym zdjęciem immunitetu, te wszystkie działania z nieprzychodzeniem na komisję, że na komisję nie przychodzą byli szefowie C B A, że nie przychodzi szef A B W, którego trzeba ściągać przez policję na tą komisję. To wszystko tworzy pewien klimat. Natomiast już to, co dzieje się z Romanowskim, czyli wiceministrem, byłym wiceministrem sprawiedliwości, byłym posłem, który no, w taki e, sposób zaplanowany e, ucieka przed wykonaniem swoich obowiązków, to znaczy zgłoszeniem się do prokuratury i tak jak to jest tłumaczone kuriozalnie, i jeszcze patrzę na pana Wójcika i resztę, że to jest nieposłuszeństwo obywatelskie. No wszyscy się już śmieją, że prekursorem tego nieposłuszeństwa obywatelskiego był pan Jaworek, prawda, bo się tyle, tyle ukrywał. Później sobie sam wymierzył, wymierzył sprawiedliwość. No to w zasadzie mnie tylko szkoda, że została, została posadzona do więzienia ta jego ciotka, która go ukrywała. To rzeczywiście to jest przykre, ale czy ona nie bała się na przykład i czy tutaj jakieś rzeczywiście nie były inne okoliczności, że, że ona go ukrywała, czy musiała go ukrywać. Tym bardziej, że on już nie żył później i spodziewam się, że ten areszt tymczasowy dla niej to już była tylko represja, to by już nic nie zmieniło, bo ona już nie mogła dalej chyba nic ukrywać, nic, nic tutaj mataczyć. To tylko była złość i skierowanie na nią tej uwagi, a nie na to, że te poszukiwania były źle prowadzone. E, tutaj już sytuacja wygląda zupełnie inaczej, bo jednak ktoś Romanowskiemu pomaga. Pamiętajcie Państwo, i każdy już teraz i sąd, i inni ci ludzie ze służb specjalnych i z policji, do kolejnych ludzi z, związanych z PiS-em, no bo to już jest jedno ugrupowanie, będą podchodzić niezwykle ostrożnie, to znaczy nie pozwolą sobą manipulować. Po prostu będą wykonywać swoje obowiązki, bo tak można było zrobić tylko raz, tak jak z Romanowskim, ten cyrk. No wiecie Państwo, no też Kuczmierowskiego i Szopę, no de facto C B A wypuściło za granicę. Tutaj e, pana Romanowskiego też wypuściły służby i to musimy sobie powiedzieć, gdyby chciały, to by, by go zatrzymały. Już w porównaniu z tym, że mnie i Janka nam na głowie siedzą od, od tylu lat i u mnie te wszystkie cyrki, żeby porzucić paczkę, to jest kolejna, kolejny zespół obserwacji tam pięć kilometrów ode mnie od domu, gdzie jestem, żeby widzieć, a dzwoni do nich i porzuca jakąś paczkę. Zresztą Nie wiadomo z czym ta paczka. To też jest kuriozum, że nikt tego, tego nie bada dalej. Ale co, wiecie, ja jestem wyjęty spod prawa, banita, to tak jak Janek, nam można wszystko robić. I Romanowski zrobił bardzo złą robotę. Bardzo złą robotę całemu e, tutaj ugrupowaniu Jarosława Kaczyńskiego, no i jeszcze Ziobry, poprzez zupełnie inaczej będą traktowani i zobaczycie Państwo, to się będzie kończyło aresztami. Z wielkim spokojem no to patrzę i czekam, kiedy rzeczywiście mm, będzie Prawo i Sprawiedliwość pisane małymi literami. Może nareszcie w końcu będzie Prawo i Sprawiedliwość. A pan Romanowski, no, spodziewam się, że wcześniej czy później będzie zatrzymany. Tylko niezwykle ciekawym jest to, że ktoś tak się bał, że Romanowski jak będzie zatrzymany, to pęknie. Dlatego ktoś go nakręcił do tej ucieczki. Uwierzcie mi Państwo, że w nim wzbudzono jeszcze takie lęki, takie obawy, żeby on uciekał. Bo takiego człowieka to jest to ciężka do, do podjęcia decyzja, pamiętajcie. Co innego jak się wytrawni przestępcy, czy ludzie, którzy to umieją robić, się ukrywają, co innego jak się będzie ukrywał Romanowski, jak się ukrywa. To jest co innego. Zobaczymy, szanowni Państwo, co dalej. Teraz już rozumiem, że sądy będą pamiętały, że istnieje niezwykle poważna obawa ucieczki u tych wszystkich ludzi z PiSu. Będą po prostu zwiewać, czyli środki zapobiegawcze w postaci aresztu tymczasowego są jak najbardziej zasadne. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o łapkę w górę i ewentualnie o wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.